To brzmi niewiarygodnie, ale Chiny zbudowały tamę tak ogromną, że NASA twierdzi, że spowolniła ona rotację Ziemi. Tama Trzech Przełomów to największa elektrownia na świecie zlokalizowana na rzece Yangtze w środkowych Chinach. Po raz pierwszy została otwarta w 2006 roku, 12 lat po rozpoczęciu budowy. Jej zbiornik mieści niewyobrażalne 40 miliardów metrów sześciennych wody i ciągnie się przez 1000 kilometrów. Całkowicie zatapiając przy tym dwa miasta, 114 miasteczek i 1680 wiosek wzdłuż brzegów rzeki. To tak ogromna ilość wody, że spowodowała ona znaczną redystrybucję masy na Ziemi. Gdy woda gromadzi się w tamie, zmienia rozmieszczenie masy na powierzchni planety i wpływa na dynamikę jej rotacji. Choć jest to prawdziwe arcydzieło inżynierii, projekt tej skali rodzi też pytania o długoterminowy wpływ na środowisko. Tama wydłużyła długość dnia około 66 setnych mikrosekundy i przesunęła oś Ziemi o 80 cm na wschód. Zobacz nowy film na kanale.